Tłoczno na szczycie rankingu. Jaka różnica dzieli PiS i KO? Na samym szczycie w rankingu poparcia dla partii politycznych zrobiło się bardzo tłoczno. Różnica między liderem a partią z drugiego miejsca jest bardzo mała. Kto prowadzi? Odpowiedź na to pytanie można znaleźć w badaniu pracowni United Service. Przeprowadzono je w dniach od 19 do 21 kwietnia na zlecenie Wirtualnej Polski. Wyniki sondaży opublikował serwis wp.pl. Zadano w nim pytanie respondentom, na które z ugrupowań zagłosował, a, by pani, i, w wyborach do Sejmu? Oto, jak odpowiadali. Nowy sondaż. Lider z nieznaczną przewagą. Z badania wynika, że do Sejmu weszłoby w sumie 5 ugrupowań. Na czele stawki jest Koalicja Obywatelska, 32,6, która nieznacznie prowadzi nad Prawem i Sprawiedliwością, 32,1. Podium zamyka Trzecia Droga, na którą zagłosowałoby 12,1% ankietowanych. Na dalszych lokatów uplasowały się Lewica, 8,6% i Konfederacja, z wynikiem 7,6% poparcia. Z kolei 7% ankietowanych odpowiedziało w tym sondażu, nie wiem lub trudno powiedzieć. Poparcia sondażowe, a liczba mandatów. Jak takie wyniki przełożyłyby się na liczbę mandatów? Otóż KO wprowadziłaby do Sejmu 176 posłów, PiS 173. Trzecią Drogę reprezentowałoby w sumie 53 posłów, natomiast Lewicę 32, a Konfederację 25 posłów. Sondaż United Service dla Wirtualnej Polski przeprowadzono w dniach od 19 do 21 kwietnia 2024 roku na reprezentatywnej próbie 1000 ankietowanych metodą CAT i CAWI.